Giertych napisał tak do Mentzena. Jesteś pan, tu cytat, idiotą, gdyż niszcząc kruchą i wątłą nić porozumienia między Polakami a Ukraińcami, niszczysz pan jedyną tamę przed rosyjską dominacją w naszej części świata.
No właśnie tą nić porozumienia widać po wizycie naszego kandydata Sławomira Mentzena na Ukrainie, gdzie tuż po tej wizycie sam mer Kijowa, pan Sadowy, powiedział, jakim prawem Sławomir Mentzen przybywa na Ukrainie i powinien jechać na front. Ja życzę panu merowi, żeby sam wybrał się na front we własnym kraju i bronił własnego kraju, a nie wysyłał tam polskich polityków i polskich obywateli. Ale jeszcze bardziej skandaliczną wypowiedzią była wypowiedź jednego z historyków, z publicystów historycznych na Ukrainie, który życzył Sławomirowi Mentzenowi śmierci. I teraz pytanie, czy Roman Giertych nie powinien zająć się tą sprawą i czy M S Z nie powinno zareagować w odpowiedni sposób, na przykład wydając zakaz wjazdu temu historykowi na teren Polski? To po pierwsze, ponieważ wydaje mi się, że stanowi bardzo duże niebezpieczeństwo, nakłaniając czy sugerując, że polski polityk powinien ponieść najwyższą karę, czyli karę śmierci, w związku z tym, że prezentuje prawdę historyczną.